Okazuje się, że nowy pomysł Ośrodka Sportu i Rekreacji Wyspiarz wypalił w 100% i kierownictwo zapewne będzie go powielało w kolejnych latach zimowych ferii. Mowa tu o zorganizowanej zimowej, bezpłatnej dla uczniów szkółce gry w tenisa ziemnego. Dziennie z możliwości zajęć w hali tenisowej pod okiem doświadczonych trenerów korzysta około 50 uczniów.
Niedawno trwała bardzo ożywiona dyskusja dotycząca cen usług świadczonych przez OSiR, między innymi czy hala tenisowa jest droga, czy tania. Nie mieliśmy okazji tak wyjaśnić dogłębnie tego tematu, natomiast dzisiaj mamy odpowiedź na to, bo zastosowaliśmy tam taką formułę, że o ile komercyjne ceny będą nieznacznie podwyższone, bo zostały nieznacznie, o tyle dla dzieci i młodzieży postanowiliśmy zastosować bardzo preferencyjne warunki w każdy dzień tygodnia i w weekendy. I tak się stało, że po 15 zł płacą, natomiast chcieliśmy też zorganizować cykl imprez darmowych, takie, które będą ferie i w inne okresy, kiedy dzieci będą mogły z tych naszych obiektów skorzystać. Takim jest hala tenisowa. I tutaj zastosowaliśmy właśnie taką formułę, że przez całe ferie hala będzie udostępniona za darmo i chcieliśmy przetestować, jakie jest zapotrzebowanie. I przeszło to nasze najśmielsze oczekiwania, ponieważ liczyliśmy, że będą to jednostkowe, jako że jest to sport taki troszkę drogi, jednostkowe przyjście. Okazuje się, że dziennie, tak jak kierownik obiektów tu prowadzi taką statystykę, w granicach 50 dzieciaczków przychodzi i gra. Musieliśmy udostępnić, planowaliśmy początkowo tylko jeden kort, w tej chwili i drugi kort udostępnić i liczymy na to, że daje to pewien materiał do przemyśleń na przyszłość, mianowicie czy taka sekcja tenisa, czy inne rzeczy w naszym mieście nie miałaby racji bytu, skoro jest takie zainteresowanie. Zapraszam wszystkich tutaj rodziców, żeby z dziećmi też przychodzili, ponieważ chcemy być może przymierzyć się też do formuły nie tylko dzieci, ale by także preferencje mieli seniorzy. I rozważamy tutaj taki wariant, jak uznać od jakiego pułapu tych starszych już mieszkańców, którzy także powinni się ruszać i mieć w tym względzie preferencje. Ferie trwają, zapotrzebowanie duże, dzieci mogą przychodzić za darmo, liczymy, że wyrośnie nam zdrowe pokolenie.